Witam na kanale Nieruchomości bez ściemy. Dzisiaj zimowa Anka z kubkiem zimowej herbaty. Serdecznie Was wszystkich zapraszam. Odsłuchajcie mnie, bo mam ważny temat. Temat zimowy o współpracy. Zapraszam. Zimowa Anka wita Was jeszcze raz serdecznie. Moi drodzy, z jesiennej aury weszliśmy w zimową. Pełno śniegu, zasypane ulice, samochody, jezdnie, domy, drogi. Trudno jest pracować w takich warunkach, e, które w moim przypadku powaliły mnie trochę na kolana. Dzięki temu pozostałam w łóżku parę dni, odpoczęłam, e, mogłam się wyspać, ale niestety praca dla Was i z Wami jest taka, że muszę się szybko zbierać w sobie i dla Was pracować. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa i dumna, że znajdujecie w mojej osobie zawsze to, czego szukacie, że mogę spełniać marzenia. I nawet dzisiaj dostałam taki telefon, że klienci, którzy bardzo bali się kredytu, bo po raz pierwszy go brali, mają decyzję pozytywną, bardzo się ucieszyli i mówią do mnie: Pani Aniu, ale jak to teraz wszystko przejść? Cieszę się, że jestem z nimi i że to ja będę mogła ich poprowadzić krok po kroku do yy, zakupionej już wkrótce nieruchomości. Ale czy tak jest zawsze? Czy my, pośrednicy, zawsze dzielimy się tylko tym, co jest fajne? Yy, mówimy, jak to, yy, jak, ile to nie sprzedajemy, mówimy, dzisiaj uzyskałem to, wczoraj sprzedałem, wczoraj wynająłem. Ja też się tym oczywiście chwalę, bo to są dla mnie moje własne sukcesy, które mnie cieszą, a Wam pokazuję moją też skuteczność. Są też takie nieruchomości, a o tym za chwilę później, których się po prostu nie sprzedaje albo które nie chcą się sprzedać. Są tego czasem różne powody. Posłuchajcie mnie, moi mili. Ostatnio widzieliście mnie w jesiennej Ance do dziś. Była chwila przerwy, pojawiam się i znikam. E, dosłownie. To wynika z tego, że czasami, i dzisiaj będzie mowa o współpracy, moje ciało nie współpracuje ze mną, albo ja nie współpracuję z moim ciałem, które niestety czasem choruje i powala mnie. Dzięki temu mogę się wyspać, dzięki temu mam chwilę oddechu, ale Wy <laughs> jesteście niestety ciągle głodni, ciągle coś chcecie i cieszę się, że dzwonicie do mnie, że ja będę prowadziła Was przez różne meandry tych wszystkich zawiłych sytuacji związanymi z nieruchomościami, z zakupem, ze sprzedażą. I cieszę się, że mam możliwość rozwiązać czasem Wasze problemy, bo takie się niestety zdarzają. Wybaczcie mi proszę tą nieobecność, ale ostatnio nawet mój głos niestety nie zabrał głosu, tylko zabrał mi głos i nie mogłam do Was po prostu nic mówić. Ale mam nadzieję, że dzisiaj odrobinę tej chrypki, którą słyszycie, nie będziecie mieli do mnie pretensji, bo pewnie też nie jeden z Was się zmaga z jakimiś przeziębieniami. Pomaga mi na to moja zimowa herbatka, którą i Wam polecam, z cytryną, z imbirem. Ja mam akurat z aronią, z pomarańczą, z goździkami, które pomagają mi w moich niedoskonałościach, jakie muszę codziennie pokonywać. Wracając do tematu współpracy. Jakże się cieszę, że są ludzie, którzy potrafią doceniać rolę pośrednika, fachowców, którzy robią coś dla nich. Państwo jesteście zadowoleni, płacicie wynagrodzenie bez mrugnięcia okiem. Czasami jest tak, że transakcja zostaje wykonana, a w ostateczności w chwili rozliczenia się z honorarium pada pytanie, a czy nie można by było troszkę upuścić? No właśnie. Z góry zostałam oceniona i wyceniona. Czasem, i to zależy naprawdę od współpracy, godzę się na to, choć niechętnie, ale najczęściej, sorry, kwestie wynagrodzeń zawsze omawiam na początku. To, czy ja coś zrobię w miesiąc, w tydzień, w rok, muszę się z tym liczyć ja i z tymi właśnie dodatkowymi kosztami, czasem naprawdę niezaplan- niezaplanowanymi. Niestety nie jesteśmy w stanie określić w dniu, w którym otwieramy dokumenty i patrzymy, co jesteśmy w stanie zrobić na już i jak długo mniej więcej potrwa sprzedaż nieruchomości, ale czasem zdarzają się takie sytuacje, które doprowadzają nas do tego, że ta transakcja wymaga nieco dłuższej chwili na sprzedaż. Są tacy klienci, w których rodzi to frustrację. Ale są też i tacy, i z nimi mi najmilej się współpracuje, którzy rozumieją to i z góry wiedzieli, że coś takiego może być, dlatego zwrócili się do fachowca, czyli do mnie. Bardzo jestem im za to wdzięczna. Ale współpraca pomiędzy klientem to również słuchanie fachowca, doświadczonego pośrednika, który doradza, nie ocenia, ale doradza. O czym mowa? Przyjmując pewną nieruchomość, zawsze na początku omawiam całą umowę, omawiam warunki współpracy, mówię, na jakiej zasadzie pracuję, na jakich mm, narzędziach i z kim ewentualnie dogaduję się, jeżeli chodzi na przykład o inne biuro, o innych klientów. Pobieram prowizję za pewne czynności, nie za rezultat. I zdarzyło mi się w ostatnim czasie, i też powiem, dlaczego o tym mówię, zdarzyło mi się przyjąć taką nieruchomość, wydawało mi się z bardzo sympatycznymi ludźmi. I nadszedł moment, w którym nieruchomość miała się pojawić. Z racji tego, że mnie dopadło pewne moje rodzinne, przykre doświadczenie, nie byłam w stanie, jak to się mówi, z minuty na minutę to zrobić. Obiecałam co prawda wieczorem wstawić tą ofertę, ale z racji tego, że akurat no byłam w szpitalu na Ojomie, nie ja, tylko moja bliska mi osoba i to sprawiło, że ja po prostu nie mogłam, nie dałam rady. Fizycznie i psychicznie. Zrobiłam to na drugi dzień z samego rana, ale już otrzymałam telefon, już otrzymałam informację, dlaczego tego nie ma. Przeprosiłam oczywiście, że się spóźniłam, po czym działałam dalej. Współpraca ta nie była sympatyczna. Zaplątałam się sama w kozi róg, ponieważ dałam sobą się manipulować, bo zalewała mnie fala es em esów, telefonów, informacji, a dlaczego jest to tak, a proszę usunąć to zdanie, a proszę zamienić to zdjęcie, a dlaczego nie ma klienta, a co powiedział ten klient, a dlaczego ten klient tego nie chce, a dlaczego pani tego nie potrafi. I w którymś momencie zdarzyła się taka sytuacja, że przeprowadziłam mnóstwo prezentacji. Ja wiem dokładnie ile, ale nie chcę Państwa tutaj szokować, bo w którymś momencie stało się tak, ja sama w to wpadłam, że pani zrobiła sobie casting.
Nie reagowała na żadne moje prośby, na przykład proszę zapalić świeczki, proszę usunąć buty, kurtki. Było obrażenie się na mnie. Ale co pani uważa, że u nas śmierdzi? Nie, kochani, to nie o to chodzi. Klient kupujący, potencjalny klient Twojej nieruchomości, chce poczuć się na tej nieruchomości inaczej. On nie chce czuć Waszych zapachów. On nie chce czuć bulgoczącego się bigosu z kuchni. On chce poczuć, czy dałby radę w tej nieruchomości zamieszkać. No niestety, nie zdarzyło się, ale przeprowadziłam z zastrzeżeniem ostatniego klienta kredytowego. No, pani nie była zadowolona z racji tego, że pani miała jakieś marzenie, aby wprowadzić się w inną nieruchomość jeszcze na święta. Więc potraktowałam to tak. Przeprowadziłam z panią rozmowę, że nie zgadzam się na tego typu postępowania, że nie będę już więcej odpisywać w soboty, w niedzielę o różnych porach na każde jedno pytanie, dlaczego oferta zniknęła, dlaczego jej nie ma tu, ponieważ ja pracuję z tą ofertą i ja wiem, kiedy ją mam dodawać, kiedy ją mam podbijać, kiedy ją dać na topa, a kiedy ją po prostu wstrzymać. Wiem i rozmawiam z klientami, dlaczego oni nie decydują się na zakup tej nieruchomości, bo cena była ok. Yy, oczywiście to, co usłyszałam z drugiej strony, to już w tej chwili nie jest ważne, ale to mnie nauczyło jednej rzeczy, żeby pracować według własnych zasad, nie poddawać się. Finał oczywiście jest prawie że dobry, bo jeszcze nie dokończyliśmy tej transakcji. Natomiast pierwsza rzecz, na czas, jaki ja podjęłam się zadania, był znacznie dłuższy niż grudzień. Czas ja miałam na to, żeby to spokojnie sprzedać. W trybie, w którym myślałam, że się tak właśnie to sprzeda. Niestety pani mnie pognała. E, oczywiście kroku dopięłam. E, mamy transakcję już finalizacyjną w toku. Mam nadzieję, że to będzie ostatni krok i ta współpraca nauczyła mnie mm, pewnych rzeczy. Dała mi jakieś lekcje. Ale w tym samym czasie znajoma poprosiła mnie o pomoc przy sprzedaży swojej nieruchomości.
Oczywiście parę problemów było, tak? Czyli jest kredyt na mieszkaniu, druga strona yy, była, yy, była tak jakby wyszukana przez nią, więc ja zajęłam się tylko oprawą tego, pomogłam w napisaniu umowy, pomogłam w, w zdobyciu różnych zaświadczeń, różnych dokumentów, pomogłam yy, umówić notariusza, pomogłam zrobić przekazanie, pomogłam zrobić wszystkie te ważne rzeczy, które, yy, które powinno się przeprowadzać podczas transakcji. Nie wspomnę, że to, że to była moja znajoma, to spowodowało, że pisałyśmy o różnych porach, w różnym czasie, ale moje gadanie było na nic. Potrafiłam mówić i pisać różne rzeczy kilkakrotnie, a i tak nie było to zapamiętywane. Co burzyło już w pewnym momencie moją frustrację, ale okej, rozumiem, wiele osób coś się do nich mówi, ja liczę się z tym, że trzeba to będzie jeszcze raz powtórzyć parę razy. I w tym przypadku też tak było. Natomiast ta współpraca dla mnie, i, i chcę o tym głośno mówić, nie będzie tolerowana nigdy więcej. Ani przez klienta nieznanego mi, ani przez znajomych, przez nikogo. Nie pozwolę sobie więcej na to, aby ktoś dysponował moim czasem, mówił mi, co mam robić, a to, co zdarzyło się na tej nieruchomości od mojej znajomej, nie powtórzy się już u mnie nigdy więcej. Ale mam do Was pytanie. Jak Wy sobie radzicie w takich sytuacjach? Co robicie? Może dacie mi też jakąś radę, bo to też jest pewnie dla mnie jakaś lekcja, którą muszę przerobić i bardzo chętnie dowiem się, czy od pośredników, czy od koleżanek, czy, czy od Was, klienci drodzy, jak w takiej sytuacji można się zachować. Dochodzi do momentu przekazania kluczy. Jesteśmy po akcie, pieniądze zostały wypłacone, dyspozycja zamknięcia kredytu złożona, czekamy na finalizację, przekazujemy sobie klucze i osoba, którą ja reprezentuję, nie zjawia się. Zostawia klucze gdzieś, nie wszystkie. Nie ma światła, nie ma żarówek. Pani, która kupuje, jest w ciąży, dwójka małych dzieci obok. I co? Ogarnia mnie wstyd, zalewa mnie pot i na nic tak nie jestem zła, nawet na siebie nie jestem zła, że doprowadziłam do czegoś takiego, Ale jest mi po prostu przykro, że teraz już nie ma znaczenia, czy to była moja znajoma, czy nie, czy klient, którego znam, czy klient, którego nie znam, że w ogóle ktokolwiek mógł mnie postawić w takiej sytuacji. Jest to dla mnie żenujące i bolesne doświadczenie, którego nigdy więcej nie chcę zaznać i nie dopuszczę do tego, aby się tak czuć. To wszystko spowodowało, że to nie była moja etyka pracy. Ja tak nie działam, ja tak nie pracuję i nigdy więcej sobie na to nie pozwolę. Strona, która przekazuje, niezależnie czy to jest mój klient, czy nie, ma być na przekazaniu nieruchomości, ma zdać klucze, które posiada, do piwnicy, do skrzynki, do klatki schodowej, do drzwi wejściowych. Ma pokazać ewentualne rozwiązania. Jeżeli ktoś zabrał żyrandol, który był jego ulubionym, mógł przynajmniej postarać się o to, aby zawiesić tam żarówkę albo cokolwiek innego. Dbajmy o siebie nawzajem, bo ta współpraca mi pokazała, że ja stałam się nieważna w tej znajomości, a jeszcze nie została ona mi zapłacona. Jak mam się czuć? Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że przez to wszystko, przez te dwie sytuacje w czasie jesiennej Anki, a dziś zimowej, ta frustracja, ten, ten napad na moją osobę, na moją moralność, na moje zasady, na mój sposób działania z klientem przekroczył moje własne granice i doprowadził mnie do tego, że współpraca mojego ciała ze mną nie poszła w najlepszym kierunku. Choroba mnie zbiła i to tak bardzo, że nie byłam w stanie przez kilka dni się podnieść. Nie byłam w stanie nic mówić. I wiecie co? Usłyszałam od lekarza, że jestem czysta osłuchowo, że nie mam nawet zaczerwionego, zaczerwienionego gardła. Gorączkę miałam, bo przemokłam, ale wszystko jest u mnie tutaj, w głowie i zakładam, że u Was też. I pani doktor mi powiedziała tak: myślę, pani Aniu, że to jest podstawa pani psychiki. Coś takiego się musiało wydarzyć pani życiu ostatnio, że nie jest pani w stanie o tym normalnie mówić. I to spowodowało blokadę mojego głosu. Zatkało mi tchawicę, zatkało mi oskrzela. Po prostu jak ryba bez wody, bez oddechu. Uporałam się z tym. Jedną transakcję przeprowadziłam, drugą też, czyli zrobiłam ponad normę tego, co powinnam zrobić dla drugiej osoby. Było mi po prostu zwyczajnie wstyd, w związku z czym tej osobie kupującej pomogłam dokonać finalizacji reszty działań, reszty dokumentów, żeby było tak jak należy, żeby ona się czuła przeze mnie też zaopiekowana.
Postarałam się o to. Dzisiaj ta pani już tam mieszka, oczywiście nie jest tak pewnie, jakby chciała na te święta, ale myślę, że krok po kroku, miesiąc po miesiącu yy, zrobi sobie to tak, jak, jak uważa za stosowne. Współpraca. Cały czas o niej się mówi. Ja też, pomimo tego, że prowadzę biuro sama, współpracuję z innymi agentami, współpracuję z innymi biurami, współpracuję z notariuszem, z radcą prawnym, z adwokatem, współpracuję z sądami, z panią referendarz, współpracuję z gazownią, z Tauronem, z wodociągami. To są instytucje, które mi pomagają pewne rzeczy zamknąć. Spółdzielnie na przykład, tak? Znajomość pań w różnych działach pomaga mi naprawdę czasem w szybkim czasie otrzymać stosowne zaświadczenie, które potrzebuję, żeby przeprowadzić transakcję. I jestem z tego dumna, bo ta współpraca pomaga mi osiągać moje własne cele. Dzięki temu jestem w stanie zarabiać po prostu na mój zwykły, codzienny chleb. Ale czasem współpraca samym z sobą <laughs> nie idzie w parze, tak jak u mnie. I w tą zimową, jesienną aurę, czyli pada dzisiaj deszcz, chcę tylko powiedzieć jedno, że tak jak zima otula nas, rozpieszcza ciepło świec, zaraz będzie zapach choinki, pyszna herbatka, domowe ciepło ogniska, przytulny koc, miękki szalik. Żebyście Państwo wiedzieli jedno, że jeśli wymagamy od kogoś czegoś, wymagajmy tego od siebie. Jeśli chcecie coś otrzymać, dajcie też coś. Bo dzisiaj nawet moja przyjaciółka napisała mi, jeśli zaczynamy zachowywać się w stosunku do innych ludzi tak, jak oni do nas, to nagle zostajemy okrzyknięci egoistami. A my tak przecież nie chcemy. Jest świąteczny czas. Ja jeszcze do Was przyjdę oczywiście z życzeniami, ale na tą chwilę w zimowej Ance chcę powiedzieć głośno: współpracujmy z sobą, z sobą nawzajem, współpracujmy z wszystkimi, jeśli chcemy osiągnąć dla nas korzystny efekt. Spełniajmy swoje marzenia i cele, doprowadzajmy do tego, aby w miarę miłej atmosferze doprowadzać naprawdę do szczęśliwych końców. Bo przecież o tym właśnie mówię, o to nam wszystkim właśnie chodzi, a im mniej kłótni, im mniej różnych stresujących sytuacji, tym lepiej.
Mam nadzieję, że chociaż to jest trudny temat, przede wszystkim dla mnie, że i w Państwa obudził coś, bo przecież ta sytuacja wcale nie musi dotyczyć nieruchomości, może dotyczyć zupełnie innych rzeczy, które oczywiście mają coś wspólnego z usługami. Wiem i wierzę w to, że nie jeden z Was to przeszedł, że jed-, nie jedna osoba również tak się poczuła jak ja. Więc szukam u Was zrozumienia, porady, a także lekcji, bo może ja na coś nie zwróciłam uwagi. Mam nadzieję wkrótce skonfrontować się z tą osobą i przekazać jej moje odczucie i że wejdę w ten nowy rok bez takich już sytuacji. Serdecznie Państwa zapraszam na kolejne moje wideo już podcasty. Serdecznie Was zapraszam, bądźcie ze mną, bo ja jestem dla Was zawsze, kiedy mnie potrzebujecie. Naprawdę się staram być e, zawsze wtedy, kiedy fizycznie jestem naprawdę na chodzie i mam taką możliwość, aby Państwu ułatwić to, czego szukacie, to, czego potrzebujecie. Wasza Anka. Podziękuję od razu też moim y, i subskrybentom, i osobom, które wpłacają na Patronite. Bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że jesteście Państwo zadowoleni z przekazywanych przeze mnie materiałów y, i z moich usług. Serdecznie Was zapraszam. Dziękuję za dziś.